Czy za dwieście pięćdziesiąt złotych da się zrobić porządny mikrofon? Endorfy jak zwykle udowadnia, że tak. Mikrofon, który właśnie widzicie, to kolejna odpowiedź rynku na rosnącą ilość małych content creatorów potrzebujących rozwiązań kompaktowych, przenośnych, niedrogich i przede wszystkim zapewniających możliwie najlepszą jakość dźwięku. Solum Voice S łączy te trzy cechy, oferując ponadto sporo atrakcyjnych funkcjonalności nieobecnych w takim Sirenie Mini od Razera czy SoloCastie od HyperXa, pozostających jego bezpośrednią konkurencją. W zestawie trafia do nas dość skromnym, wszakże znajdziemy tu jedynie urządzenie przykręcone już do podstawy, gąbczasty pop filtr oraz przewód U S B C. To, co jednak na pewno trzeba pochwalić, to fakt, że Endorfy idzie z duchem czasu i przewód o długości dwóch metrów zakończony jest po obu stronach złączem U S B C. W pudełku oczywiście jest zawarty i stosowny adapter na klasyczne U S B typu A, ale z takim przewodem podpięcie go chociażby do MacBooka albo innych ultrabooków będzie dużo wygodniejsze i obędzie się bez dodatkowych przejściówek. Małe rozmiary pozwalają też na wygodny transport i podróżowanie z urządzeniem. Jeśli vlogujecie bądź do pracy i wideokonferencji potrzebujecie wysokiej jakości dźwięku, no to jest to wprost idealny kompan na wyjazdy. Owszem, w zestawie mógłby pojawić się jakiś twardy case albo chociaż woreczek zapobiegający rysowaniu się konstrukcji przy przenoszeniu, ale w tak konkurencyjnej półce cenowej i tak nie ma na co narzekać. Obudowa to w dużej mierze perforowana, dość cienka blaszka, którą znajdziemy z przodu, jak i z tyłu urządzenia, a obramowanie to już plastik, tak samo zresztą jak i podstawa oraz pozostała część korpusu. Na fabrycznym uchwycie przetwornik oferuje nam jedynie możliwość pochylenia w górę lub w dół dla bardziej ukierunkowanego zbierania dźwięku, aczkolwiek nawet po maksymalnym dokręceniu śrub z boku tej rotacji nie da się zablokować na stałe, przez co przy mocniejszym dotknięciu czy szarpnięciu przewodem i tak będzie się on obracał. Nie ma tu też koszyczka, więc drgania dużo łatwiej przedostają się do kapsuły, powodując dudnienie, ale fabryczny stand zawsze można odkręcić i zastąpić na przykład tak jak ja właśnie teraz jakimś ramieniem. Choć tu już we własnym zakresie będzie trzeba wyposażyć się w odpowiedni dla waszego uchwytu taki o reduktor gwintu, no bo takowego w zestawie producent nie przewidział. Na górze dotykowy przycisk wyciszania, który działa bardzo szybko i responsywnie, a od frontu gałka regulacji gainu z barwną iluminacją wokół. Jej kolor zmieniać możemy poprzez przyciśnięcie, przy czym czerwony zarezerwowany jest dla wyciszenia, więc jego akurat w palecie nie uświadczymy, rzecz jasna, ale jeśli do fanów świecidełek nie należycie, wystarczy owo pokrętło tylko przytrzymać i kolorowy blask po chwili zgaśnie. Warto dodać, że sama regulacja gainu zachodzi płynnie i bez żadnych skoków, a także jest fizyczna, co znaczy, że manewrując pokrętłem nie zmieniamy głośności przetwornika w systemie, tylko fizyczną czułość mikrofonu.
Porty, bo o nich jeszcze nie wspomniałem, są dwa. Z tyłu umieszczono pojedyncze U S B C do zasilania i przesyłu danych oraz jacka trzy i pół milimetra do odsłuchu multimediów wraz z naszym głosem w czasie rzeczywistym. Ciekawe jest natomiast wsparcie dla urządzeń mobilnych, które pozwala nam, podpinając Soluma Voice S do telefonu, wykorzystywać przy nagrywaniu TikToków, rolek czy innych filmików aplikacją aparatu, zapewniając im tym samym dużo wyższej jakości audio, aniżeli ten malutki przetwornik w smartfonie. Niestety, jak zawsze, jest jakiś haczyk, tyczy się to jedynie bowiem urządzeń na Androidzie i to tych ze wsparciem dla O T G, bo na iPhone'ie, przynajmniej tym z Lightningiem, mikrofon po podpięciu zwyczajnie nie daje oznak życia. A skoro jesteśmy już przy nagrywaniu, cały ten materiał, jak zresztą widzicie, zarejestrowałem przy pomocy tego właśnie mikrofonu. No i uważam, że to najlepszy test, bo w praktyce możecie ocenić, czy to audio się Wam podoba, czy też nie, na nieco dłuższym fragmencie, niżeli na trzydziestosekundowej próbce. Według mnie jest naprawdę nieźle, na nagraniu nie pojawiają się szumy, a charakterystyka pozostaje nieprzekolorowana. Głos reprodukowany jest wiernie, choć z kapką mulistości w dole i bez wyraźnie zaakcentowanej góry, co paradoksalnie zaliczyłbym na plus, bo dzięki temu na surowym audio sybilianty nie biją po uszach, a nam pozostaje bardzo duże pole do manewru podczas postprodukcji. Popfiltr jednak nie radzi sobie najlepiej z głoskami wybuchowymi i na wysokości fabrycznego stojaka, czyli dość blisko ust, pojawiają się one na nagraniach notorycznie. Na pewno jakimś sposobem, by z nimi walczyć, jest umieszczenie przetwornika na ramieniu i odsunięcie go nieco w bok pod kątem, tak by nie znajdował się bezpośrednio przed naszymi ustami. No i druga sprawa, izolacja głosu też nie wypada za dobrze, nawet jak na pojemnościówkę. Dźwięki dochodzące zza mikrofonu są wyraźnie wyłapywane, a to z kolei w przypadku, gdy streamujecie, przekłada się na obecność kliknięć w klawiaturę na transmisji. Finalnie jest to jednak sprzęt naprawdę ciekawy, godny uwagi i zainteresowania przede wszystkim ze strony, jak już mówiłem we wstępie, twórców. Małych twórców, twórców stawiających na wygodę i mobilność, a przy tym na jakościowy dźwięk w przystępnej cenie. Brakuje mi tu w zasadzie jednej rzeczy, na której brak swoją drogą narzekałem już przy poprzednich propozycjach tego producenta, chociażby przy recenzji modelu Solum Broadcast, a mianowicie możliwości regulacji monitorowania, tudzież możliwości jego wyłączenia bez wyciszania mikrofonu. Jasne, odsłuch jest ważny, szczególnie gdy streamujemy, ale czasem są sytuacje, gdy chcemy mieć możliwość wyłączenia monitorowania, pozostając nadal słyszalnym dla naszych odbiorców. No a w tym przypadku niestety jest to niemożliwe. Tak więc, czy jesteście początkującymi streamerami, szukacie czegoś do prowadzenia transmisji, vlogujecie i potrzebujecie nagrywać voiceovery do swoich materiałów, czy wreszcie tworzycie krótkie formy przy pomocy jedynie smartfona, Solum Voice S nada się tu idealnie, a przy tym nie nadwyręży zbytnio portfela, bo dwieście pięćdziesiąt złotych to naprawdę duży wydatek nie jest, a inwestycje słychać od ręki. Pamiętajcie, że Endorfy Solum Voice S jest do kupienia w naszym sklepie, gdzie prowadzi link z opisu. A tymczasem zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i widzimy się w kolejnym materiale. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!